Witajcie na kanale Polka w Szwecji. Jeśli podoba Ci się mój kanał, to zostaw suba, a jeżeli będzie podobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę. A tymczasem lecimy do Polski. Dojeżdżamy na lotnisko Skavsta i jedziemy na parking przy lotnisku. My robimy tak, że wykupujemy w internecie parking i zostawiamy sobie przy lotnisku i tuptamy i później wracamy. Ale większość ludzi dojeżdża oczywiście autobusem, bo przylatując w celach turystycznych, no to nikt nie, nie, nie ma samochodu. A raczej jak się chce, to wtedy się promem przypływa. Jeżeli chce się mieć auto, to oczywiście zawsze można też sobie wypożyczyć, ale wtedy to nie korzystacie z parkingu, tak jak my. Tak to wygląda. Ale są autobusy, które Wam pokażę, jak stąd dojechać. Chodzi o to, że są dwa lotniska i z tego lotniska trzeba dojechać autobusem, bo jest, tak jak wspominałam wcześniej, trochę dalej od Sztokholmu, bo sto dwadzieścia, około sto dwadzieścia kilometrów. Będziemy teraz przechodzić przez kolejny parking.
Zadaszony.
Zadaszony, dokładnie. O, pokażę Wam może, jak wygląda. Opa. Tu jest zadaszony parking.
Tu są te autobusy, o których Wam mówiłam. O, tu jest peron i stąd można dojechać do Sztokholmu. Później Wam podlinkuję stronę, na której są autobusy i na której, a tu nawet chyba macie kod Q R, za pomocą którego możecie sobie wejść na stronę i prawdopodobnie kupić bilet. No i wchodzimy na lotnisko, które nie jest zbyt duże. Można się napić przed lotem, chociaż to jest tak krótki lot, że chyba nie trzeba. Wydaje mi się. I mimo że malutkie lotnisko, to utrzymane w mega ładnym klimacie. No i cóż, to by było ze środka lotniska na tyle.
And from flight should be inflated inside the aircraft. Kamizelki dla niemowląt należy założyć jeszcze przed opuszczeniem samolotu.
Hej! Witam Was wszystkich. Ruszamy na lotnisko Arlanda po moją mamę, ponieważ są święta wielkanocne. Także pokażę Wam, jak wygląda podróż samochodem, a później przejedziemy się komunikacją miejską. Mimo że już ten filmik dodam po świętach, to chciałabym Wam życzyć wesołych świąt oraz wesołego aleluja i do przodu! Widzicie, mi tu jeszcze odstają jakieś baby hairki. No ale nie, o, palucha włożyłam, sorry. <laughs> Słuchajcie, tutaj już widać, tu jest hotel, śpi się w samolocie. Być może Wam kiedyś pokażę. Zobaczcie, jaki parking. Być może Wam kiedyś pokażę, bo bardzo bym chciała tutaj przyjechać na noc i zobaczyć, jak to wygląda. Myślę, że ty też, kochanie.
Tak, tak. Trzeba sprawdzić, czy w ogóle otwarte to jeszcze jest.
Właśnie, ale no magiczne, fajnie, fajnie by było się przespać w takim samolocie. Powoli się zbliżamy. Ogólnie nie ma czegoś takiego, żeby się na chwilę, słuchajcie, zatrzymać, więc wszystko trzeba tutaj robić w biegu, a parking, no, nie należy do tanich, więc to będzie szybka akcja. Mamy nadzieję, że się uda. <laughs>
Maksymalnie jedna minuta.
Mhm. Terminal cztery. Terminal cztery prosto. Okej. Tak jak ten pojechał chyba.
A musimy w lewo. Nie, musimy w lewo właśnie, a nie.
A, bo tu jest terminal pięć, okej.
I nie możemy tu wjechać, tylko musimy tu.
Okej.
Prawdopodobnie, widzisz?
Terminal dwa, trzy.
dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden jest dwadzieścia.
dwadzieścia dwa. dwadzieścia, stoi.
No witamy, witamy. Hej, witamy Was z lotniska Arlanda. Pokażemy Wam, w jaki sposób e, można dojechać do centrum Sztokholmu stąd. I stąd są dwa, no w sumie trzy sposoby lub cztery, to już zależy od tego, e, od tego jak chcecie e, dojechać z tego lotniska, ale chodzi o to, że możecie dojechać taksówką i to jest prawdopodobnie najdroższe rozwiązanie. Możecie stąd dojechać pociągiem Arlanda Express i możecie też stąd dojechać komunikacją miejską, co jest oczywiście najtańszą opcją. No dobra, to najpierw Wam pokażę. Ok, pokażę Wam tak. Wychodzicie na terminalu czwartym. Czasami możecie wyjść tam na terminalu piątym, gdzie pójdę później Wam pokazać ten terminal. I teraz tak, jeżeli przylecicie Ryanairem, wychodzicie na terminalu czwartym i po prawej stronie od wyjścia od razu jest pociąg Arlanda Express, gdzie naprawdę no, bilety nie są tanie. O, tu nawet macie, od razu możecie sobie zeskanować kod Q R i e, kupić e, bilet.
Tu nawet ceny są, możesz nagrać.
O, proszę bardzo, na wózku. Takie są ceny. Im więcej osób, tak, im więcej osób, tym tańszy bilet.
Dlatego opłaca się brać grupowo.
Tak jak powiedział Kuba. Częstotliwość pociągów jest, jak widzieliście przed chwilą, bardzo duża. I też ten pociąg jedzie bardzo szybko, bo jesteście w osiemnaście minut w centrum Sztokholmu.
Tutaj też możecie fizycznie kupić Arlandę. Możecie sobie zmienić na język angielski.
Albo nie. O, jest, dobra. No i tak, jest grupowy. Aha, i zakup też o dziewięćdziesiąt dni.
Tak.
Dwie osoby czterysta sześćdziesiąt. To można wybrać trzy, tak?
Tak.
Się cofa.
I tu macie.
Zwyklak. Aha, bo tutaj się zmieniło.
Za... Zmieniło się znowu zwykły bilet. trzysta czterdzieści koron.
Tak. To znowu się zmieniło rzeczy. Zwykły.
No, wygodniej myślę, że Wam będzie przez internet, ale jeżeli nie macie tutaj lub nie chcecie korzystać, to możecie też właśnie w tym automacie. No ale jak widzicie ceny, ceny im więcej osób, tym relatywnie spada cena za jedną osobę.
Tylko też już wiadomo, że przy większej ilości osób też taksówka jest bardziej opłacalna.
Bardziej opłacalna.
<clears throat> Chociaż rzeczywiście Arlanda Express jest zdecydowanie najszybszym rozwiązaniem.
Więc...
I bardzo wygodne. No dobra.
Okej, jesteśmy w punkcie wyjścia. Tam, gdzie szliśmy w prawo. Arlanda Express. A teraz idziemy w lewo na autobus, który zawiezie nas do pociągu. Też Wam od razu pokażę, bo z K-, ze Skavsta Wam nagrywałam autobusy i tutaj takie same jeżdżą. Też można sobie kupić bilet w automacie lub w internecie i też jadą do Sztokholmu. Idziemy dalej.
Tutaj macie Sky City Shopping and Service i jesteśmy tak jakby centrum terminalów. Jest Arlanda Central Station. Tu macie wszystkie loty. Dobra, słuchajcie, teraz trzecie od góry, local bus i tam idziemy na autobus. I wychodzicie na prawą stronę i tu już macie autobusik. Autobusik pięćset osiemdziesiąt trzy, trzynasta trzynaście. Też jeżdżą tu inne autobusy, ale akurat tym autobusem dojedziemy do pociągu, który zabierze nas w ramach biletu komunikacji miejskiej do centrum Sztokholmu.
Pociągi jeżdżą mniej więcej co piętnaście, nie mniej więcej, jeżdżą co piętnaście minut. <laughs> Macie kepsa, jakbyście chcieli skoczyć. Stacja Marsta. I jak wszędzie bilecik Sztokholm City. Tu jesteśmy. I lecimy sobie tu. I tu się przesiadamy. Metro czy centralny i tak dalej. Może, macie też bezpośredni pociąg stąd. Tylko dotąd dojedziecie na zwykłym bilecie od komunikacji miejskiej. Odtąd trzeba już mieć dodatkową opłatę. I no nie wychodzi tego sto trzydzieści pięć koron a do ceny biletu, a zwykły bilet kosztuje czterdzieści dwie korony.
sto trzydzieści pięć koron. Dodatkowo dobili ceny biletu.
Więc tak to wygląda.
Nästa, Stockholm City. Byte till övriga pendeltågslinjer, tunnelbanan, spårväg City samt fjärr- och regionaltåg. Possibility to change to metro and long distance trains.